W celu zasięgnięcia informacji, jak założyć działalność gospodarczą w Danii, wchodzimy na stronę pojedynczego punktu kontaktowego, której adres brzmi www.eu-o.gov.pl. Gdy znajdujemy się już na tej stronie, wybieramy zakładkę dla przedsiębiorcy. Rozpoczynam działalność gospodarczą. Rozpoczynam działalność gospodarczą w Europie. Wtedy ukazuje nam się lista artykułów. Wybieramy ten dotyczący założenia działalności gospodarczej i otwiera nam się żądana informacja. Możemy się tutaj dowiedzieć, że podatki w tym kraju należą do jednych z najwyższych w Europie, jednak niektóre szczegółowe rozwiązania podatkowe mogą stanowić interesującą propozycję dla przedsiębiorców chcących inwestować w Danii. Jednakże dużym utrudnieniem w prowadzeniu działalności gospodarczej w Danii jest wymóg rozliczania się z urzędem skarbowym w języku urzędowym, jakim jest język duński. Zakładanie i prowadzenie działalności gospodarczej na terenie Danii określają następujące przepisy: Ustawa o spółkach akcyjnych, ustawa o podejmowaniu i prowadzeniu działalności gospodarczej w celach zarobkowych, ustawa o rachunkowości spółki, ustawa o przedsiębiorstwach prywatnych i ustawa o sporządzaniu sprawozdań finansowych przez firmy. Aby założyć działalność gospodarczą w Danii, należy w pierwszej kolejności uzyskać certyfikat pobytowy, który wydaje właściwy miejscowo urząd regionalny w momencie, gdy wykaże się źródła pozwalające na pokrycie kosztów utrzymania w tym kraju. Następnie należy dokonać rejestracji w Duńskiej Agencji Przedsiębiorstw i Handlu, która nadaje przedsiębiorcom numer Centralnego Rejestru Firm. Rejestracja w tej agencji jest bezpłatna, ale w przypadku spółek posiadających osobowość prawną do momentu rejestracji należy opłacić kapitał zakładowy. Natomiast rejestracji dla celów podatkowych należy dokonać we właściwym miejscowo Urzędzie Celnych i Podatków. Warto podkreślić, że oba typy rejestracji mogą przebiegać elektronicznie albo w formie papierowych formularzy. Wszystkie formy prawne firm występujące w działalności gospodarczej na rynku duńskim są w jednakowym stopniu dla podmiotów krajowych, jak też zagranicznych. Najważniejsze z nich to spółka akcyjna, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, spółka jawna, spółka komandytowa, oddziały firmy zagranicznej, przedstawicielstwo firmy zagranicznej. Najpopularniejszą formą prowadzenia działalności gospodarczej w Danii stanowi jednak spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
Najmniej kosztowną formą dla zagranicznych inwestorów jest założenie przedstawicielstwa lub oddziału przedsiębiorstwa zagranicznego, jak również samozatrudnienie. Poniżej artykułu możemy znaleźć również przydatne linki, w których znajdują się informacje na temat zakładania działalności gospodarczej w Danii. Jest tutaj link do Ambasady Rzeczypospolitej w Kopenhadze, Wydziału Promocji Handlu i Inwestycji Ambasady Rzeczypospolitej w Kopenhadze, Duńska Agencja Przedsiębiorstw i Handlu, Główny Urząd Ceł i Podatków, Konferencja Małych i Średnich Przedsiębiorstw, Duńska Rada Eksportu, Konfederacja Duńskiego Przemysłu, Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, Pojedyncze Punkty Kontaktowe, portal europa.eu, Współpraca gospodarcza.